Siemanko ludzie, dostaliśmy obiecany patch i miałem to wczoraj potwierdzone na streamie na Twitch T V Tagard od oficjalnego emisariusza, że będzie to patch trzynaście zero pięć, czyli ten pierwszy z roadmapy. Dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, wpadaj na codzienne streamy na Twitch, lajkuj, subskrybuj, wiecie co robić. Dziś, dwudziestego szóstego maja, Dzień Matki tak w ogóle, więc przypominam, o godzinie dziewiątej naszego czasu nastąpiła instalacja tego patchu. Ja w momencie, kiedy to nagrywam, ta instalacja trwa. Potrwa cztery godziny, może zostać przedłużona i naprawiono sporo rzeczy. Mamy patch notesy i właśnie o tym będzie to wideo, ale zanim przejdziemy do patch notesów, pamiętajcie, że jest to ten pierwszy patch z roadmapy. Jeśli wierzyć temu, jak to wszystko dalej ma się potoczyć, następną koleją rzeczy będzie zmiana silniku na Unity, o czym też powiem za chwilę. No i oczywiście ten duży patch naprawiający desynki. Sprawdźcie moje poprzednie materiały, jeśli chcecie być na bieżąco dokładnie o co chodzi w tych patchach. Dzięki The Turbo Bear, także pamiętajcie, żeby też naszego emisariusza followować na jego koncie na Twitterze i wszędzie tam, gdzie ma socjale, udostępnił właśnie przetłumaczone na język polski patch notes, które omówimy w tym materiale. Jest kilka najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi właśnie o tę konkretną aktualizację. Chyba wszystkich ucieszy fakt, że ukończono pierwszą iterację ustawienia pozycjonowania dźwięku na wszystkich lokacjach, czyli każde mapy i kolejny krok, jeśli chodzi o usprawnienie systemu Oculus Audio. Idziemy w tę dobrą stronę, zobaczymy, jak to wszystko oczywiście będzie wyglądało. To mnie właśnie interesuje, bo ten patch wygląda na to, że będzie mocno związany z ulepszeniem i usprawnieniem tej sfery dźwięków, co zdecydowanie, wiecie, od zawsze Tarkov boryka się z tym problemem. No ale właśnie jeśli chodzi o patch notesy, mamy ukończoną pierwszą iterację ustawień pozycjonowania we wszystkich lokacjach. Skonfigurowano... No, nie umiem czytać, stary. Dodatkowo skonfigurowano system dźwięku na latarni oraz interchange. Pokazywał nam Nikita ostatnio te wszystkie sfery okluzji, także to w tym patchu powinno zostać zaimplementowane właśnie jeśli chodzi o interchange, gdzie mogliśmy na samej górze słyszeć ludzi na parkingu i tak dalej z różnych pięter. No zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie w praniu, a ja będę ten patch testował na, na żywo, jak tylko, jak tylko gra będzie dostępna do ściągnięcia, także wpadnijcie na Twitch. Rezerwa i laboratorium ostatnio dostały overhaul, jeśli chodzi o dźwięki, a w tym patchu ponoć te drobne błędy, które pozostały, zostały naprawione. Zrobiono również silnik dźwiękowy dla tekstów dialogowych. Krótko mówiąc, wszystkie wypowiadane kwestie powinny lepiej być pozycjonowane bardziej wyraźnie i nie będzie tych wszystkich urywanych dźwięków, miejmy nadzieję. Naprawiono ten efekt szoku czy też ogłuszenia, kiedy bierzecie Golden Star był taki szum w uszach, teraz w tym momencie został on naprawiony na stereo i nie można obracać głową w grze. Ten dźwięk jest znacznie lepszy, powinien brzmieć bardziej realistycznie. Zrównoważono głośność dźwięku granatu M osiemnaście, żeby brzmiał bardziej realistycznie i był bardziej podobny do tych wszystkich innych dźwięków granatów. Naprawiono błąd powodujący krótkotrwałe wyciszenie dźwięku podczas przełączania źródła dźwięku między pomieszczeniami. Jedyne, co mogę z tego zrozumieć, G P T Chat, to prawdopodobnie to, że kiedy przechodzimy między pomieszczeniami, była ta zmiana, o którym też mówił Nikita, że będą to naprawiać, będą to modernizować, żeby było kilka faz, więc zdecydowanie było to takie przyciszenie, kiedy zmieniamy z, na przykład z zewnątrz, wchodzimy do pomieszczenia, troszeczkę dźwięki się wyciszały i słychać było taką ostrą zmianę ambient soundu, że podejrzewam, że to jest ta pierwsza, to jest ten pierwszy krok, jeśli chodzi o zmianę tych wszystkich tranzycji między pomieszczeniami, że właśnie to wyciszenie i zmiana nie będzie tak drastyczna, a później będą dalej nad tym pracować. Naprawiono błąd, który występował podczas otwierania drzwi, że źródło dźwięku, które znajdowało się za tymi drzwiami, mogło wydawać się bardzo wytłumione. Również naprawiono błąd, kiedy przytulaliśmy się do ściany, mogliśmy słyszeć wyraźnie, doskonale to, co dzieje się za ścianą, co nie powinno być możliwe. W tym momencie jest to naprawione. No i oczywiście, jak naprawiono błąd niewidzialnych graczy, pojawił się ten błąd latarek, które były widoczne dla nas, dla wszystkich innych graczy, tylko nie dla ciebie. Jeśli włączyłeś latarkę, świeciła się ona, ty myślałeś, że masz wyłączoną, ale łuna po prostu była wszędzie, także w tym momencie ten patch powinien te latarki całkowicie naprawić, a dokładnie latarki już nie świecą przez ściany i inne przeszkody. I ja oczywiście te wszystkie patch notesy biorę z lekką nutą dekadencji, ponieważ już kilka patchy temu mieliśmy wow, kot! To jest kocie, mój kochany. <laughs> Kamikadze. Tak, to jest ta nowa. Jakby ktoś się interesował, spadnijcie na Twitch, na czat. Ma się, jak widzicie, dobrze właśnie skoczyła zajadle na mnie. Ale wracając do tematu, już kilka patchy temu mówiono nam, że po prostu te latarki zostały naprawione i nie świecą przez przeszkody, natomiast kiedy byłem na interchange'u w podziemiach, widziałem latarkę z góry świecącą w dół, przez beton, przez ściany, przez podłogę, także no zobaczymy, czy teraz rzeczywiście uporali się z tym wszystkim. Również ponoć naprawiono migotanie latarek na broniach i na plecakach. Naprawiono również jasność i zasięg niektórych latarek. Krótko mówiąc, te wizualne bugi związane z latarkami nie powinny już nam przeszkadzać w grze. Sprawdzimy oczywiście na żywo na Twitch T V Tagard, jak to się ma do rzeczywistości. Kolejną ważną naprawą jest to, że boty nie mogą już obracać się automatycznie i tak szybko w pozycji leżącej, czyli prone. I tutaj ciekawa sprawa, ja gram głównie solo, ale wyłączono możliwość zdobywania doświadczenia za zabijanie i plądrowanie graczy w tej samej grupie, także było to coś, no, nie tak z tym, jeśli byłeś w grupie, i zabijałeś swoich kumpli, dostawałeś normalną ilość doświadczenia. Ludzie prawdopodobnie boostowali się w ten sposób. Również nieśmiertelniki z twoich kolegów były w normalnej cenie. Teraz będą kosztować tylko jednego rubla. Również mamy zmniejszenie częstotliwości linii głosowych botów i okrzyków ich podczas walki. To zdecydowanie sprawi, że walka z botami będzie dużo trudniejsza. Pamiętacie, że teraz ze skawami walczyło się dość łatwo, bo cały czas darły ryja i zdradzały swoją pozycję. Słuchajcie, jeśli chodzi o wszystkie headsety, to ulepszono system aktywnych zestawów słuchawkowych, czyli właśnie tych owych headsetów. Obniżono poziom głośności dla wszystkich, bez wyjątku. Wzmocniono wysokie częstotliwości dla bardziej realistycznego dźwięku, co zawsze było celem E F T, żeby te słuchawki brzmiały tak jak w realu i były bardziej odwzorowywały rzeczywistą sytuację. Dodano również funkcję, która daje niektórym zestawom słuchawkowym przewagę poprzez zwiększanie promienia słyszenia kroków i głosów, czyli jakby obniżamy całkowicie dźwięki wszystkich słuchawek. Teraz było tak, że po prostu niektóre słuchawki miały większą głośność, tak jakbyśmy sobie to po-, podgłośnili. Teraz y, ma to wyglądać wszystko bardziej realistycznie, no ale jest to gra, więc jednak kroki i głosy zostały zbustnięte. Także już drżę, co będzie dalej, <laughs> jeśli chodzi o E F T, jeśli chodzi o ten system dźwiękowy. Słuchajcie, Oculus Audio, kiedy został wprowadzony, był tragiczny, później to usprawniano, usprawniano i ja jak zwykle jestem dobrej myśli. Kot, wciskasz mi wszystko. Chodź no tutaj, ty kochana, ty, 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 niedobra, chodź tutaj do pańci. Tak, odżyłaś, odżyłaś, tak? No, odżyła. Kilka ciekawych rzeczy, które ja zauważyłem w tych patch notesach. Przede wszystkim patch trzynaście zero pięć miał również zawierać całkowite przerobienie niebios, czyli tego systemu. Nie mamy tego zawartego w tych patch notesach. Być może zostało to przesunięte. Bardzo ciekawy patch skupiający się wokół kwestii dźwiękowych, głównie w grze, no i naprawiający te latarki. A mamy, mamy bardzo dużo ciekawych rzeczy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu oczywiście, dlatego na Twitch T V Tagard, jak tylko patch wejdzie live, będziemy go testować. No i to ekscytujące to, że zbliżamy się tymi wielkimi, drobnymi krokami, jeśli chodzi o tempo napraw B S G, do tego sytego, dużego patcha, na który ja czekam. Desynki, networking, optymalizacja, rejestracja strzałów. Wow, to będzie naprawdę duży patch, a jeszcze między tym patchem, który właśnie teraz się wgrywa, a patchem, y, kolejnym, który naprawi te wszystkie desynki, o których wspominałem, będzie upgrade silnika Unity. No i możecie być pewni, że dwie poprzednie aktualizacje miały już bardzo dużo plików podwalinowych, <laughs> tak jak ja to nazywam, czyli już dużo wgrali, jeśli chodzi o tę tranzycję na nowy silnik, a właściwie nowszą wersję silnika Unity. Także zdecydowanie ciekawy patch, a jeśli wy chcecie się dowiedzieć, co w trawie piszczy i jakie kolejne zmiany nadchodzą do Escape from Tarkov, koniecznie obejrzyjcie te materiały.